Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson. Chciałam się z Wami podzielić kontemplacją o nowych początkach. Jesteśmy w tym pięknym okresie, który właściwie kalendarzowo przypada od pierwszego stycznia, ale tak na dobrą sprawę ciągnie się do początku wiosny, do astrologicznej wiosny i astrologicznego początku, czyli te trzy miesiące między styczniem a marcem są niezmiernie ważne do, do rozpoczęcia nowych rzeczy, a równocześnie świadomości odchodzenia starych rzeczy. W systemie Human Design i kluczy genowych klucz czterdziesty pierwszy jest tym, który rozpoczyna nowy cykl. I to jest rozpoczęcie początków, czyli czterdziesty pierwszy klucz jest odpowiedzialny za taki moment, w którym pojawiają się wizje, marzenia i wiemy, jaki zrobić być może ten pierwszy krok, albo być może w jakiej energii, w jakim, w jakim kierunku chcemy pójść. I nie jest to wibracja zakończania, tylko właśnie początków, inicjowania czegoś. Wiemy, że trzydziesty pierwszy klucz jest partnerem programującym dla klucza czterdziestego pierwszego, co oznacza, że te klucze są ze sobą połączone, czyli z jednej strony dar klucza czterdziestego pierwszego, w którym jest antycypacja, jest połączony z darem lidera klucza trzydziestego pierwszego, czyli w pewnym sensie jest to takie połączenie, że mamy marzenia, mamy jakieś plany, a, ale potrzebujemy stać się autorytetem dla samych siebie i dla naszego środowiska, żeby pewne pomysły wprowadzić w życie. Czy to dotyczy nowego biznesu, czy to dotyczy e, nowych relacji. E, tutaj jest ten taki moment, w którym e, jeżeli się zatrzymamy, to zostaniemy na poziomie fantazjowania i e, snucia jak gdyby marzeń o przyszłości bez e, urzeczywistnienia ich e, w życiu codziennym. E, także teraz e, ten, ten tydzień jest e, niezmiernie e, przychylny temu, żeby z polem morfologicznym możliwości naszych marzeń się skontaktować, aby coś się uformowało nowego, być może dało to większy, większy kształt, większy, większą taką wizję tego, co byśmy chcieli, bez przywiązań, bez konkretnych planów. czterdziesty pierwszy klucz nie planuje długoterminowo, on inicjuje i tutaj jest duża różnica. Inicjujemy zmianę, inicjujemy coś nowego bez przywiązania do czasu, w jaki sposób ma się to zrealizować, kiedy ma się to zrealizować, e, tylko pozwolić e, tej naszej wizji rosnąć, a równocześnie podążać za nią, wprowadzać w życie, antycypować, co się może wydarzyć i e, swoją aurą, swoim zaangażowaniem, e, znajdywania, znajdywaniem ludzi dookoła, którzy by być może chcieli w tym pomyśle, e, który do nas przyszedł, wziąć udział, ruszyć do przodu. E, chciałam się z Wami podzielić jeszcze jedną rzeczą, to pewnie osobne wideo na ten temat powstanie, e, ale za niedalekie tranzyty po kluczu e, e, czterdziestym pierwszym przyjdą kolejne, między innymi przyjdzie klucz czterdziesty dziewiąty, klucz rewolucji i to będzie też ważny moment w połączeniu z rokiem konia, ponieważ koń jest symbolem daru rewolucji. To jest jak gdyby um, połączenie systemu Dream Arc, który Richard stworzył, dobierawszy zwierzęta do kluczy genowych i do ich wibracji i co one symbolizują. I mi się tak nasunęło, że rzeczywiście to jest niesamowite, że jesteśmy u progu rewolucji społecznej, politycznej, technologicznej i rok konia w horoskopie chińskim, czyli kolejny nowy początek, jak wspomniałam na początku, jesteśmy w tych trzech miesiącach nowych początków. Koń, który będzie symbolizował ruszenie do przodu i będzie symbolizował rewolucję również, czyli dążenie do wolności. I mamy tutaj dwa wybory. Albo będziemy reaktywni i co może doprowadzić do przemocy, co może doprowadzić do, do um, ognia, który niszczy, albo możemy wybrać drogę pasji i wówczas ognisty koń będzie niósł nas tą energią do przodu. Także y, chciałam na te początki zwrócić uwagę. Y, myślę, że pojawi się wideo osobne o y, ognistym koniu i o wibracji konia i y, o y, kolejnych astrologicznych i nie tylko konfiguracjach, które nas czekają i w jakich kluczach będą miały one miejsce. Na ten moment zapraszam Was raz jeszcze do tego, żeby sięgnąć do swojego dziennika, żeby zacząć pozwolić wyobraźni Snuć pozytywne wizje na przyszły rok. Być może przyjdą ciekawe pomysły, być może przyjdą rozwiązania, być może przyjdą zamknięcia. Ja na jutrzejszy dzień planuję tutaj w mojej lokalnej społeczności warsztaty mapy wizji naszych, mapy marzeń. Będziemy łączyć to z kończącym się rokiem węża i początkiem roku konia, ale równocześnie nie bez przyczyny wybrałam właśnie ten termin, aby te warsztaty odbyły się w tranzycie czterdziestego pierwszego klucza. Także podzielę się z Wami pracami, które powstaną, a na ten moment serdecznie Was pozdrawiam i e, życzę najpiękniejszych, najbardziej inspirujących i pięknych początków, a tym samym dobrych zakończeń, bo bez dobrych zakończeń nie ma dobrych początków. Wiemy to i pierwszym warunkiem dobrego początku jest wdzięczność za to, co było. Także połączcie się ze swoim sercem, podziękujcie za wszystko, co było i ruszajcie do przodu. Na razie truchtem, a potem być może i nawet w galopie. Pozdrawiam serdecznie.